To była fabryka amunicji. Produkowano tu pociski, testowano je i wysyłano na cały świat. Mężczyzna, o którym mowa, zaczął zupełnie od zera. Kiedyś pracował w rodzinnym, restauracyjnym biznesie. Pewnego dnia zrozumiał, że handel bronią daje znacznie większe zyski niż podawanie jedzenia. Zaczął od jednego pistoletu bez pieniędzy, doświadczenia i kontaktów. W 1984 kupił ogromną ilość broni opuszczonej przez wojsko. Dzięki swoim paszportom i kontaktom sprzedawał ją na całym świecie. Każdemu, kto miał pieniądze. Ludzie nazywali go kupcem globalnym. Stworzył tajne kody dla swoich transakcji. Rakiety i karabiny miały swoje nazwy. Ryzyko było ogromne. Raz sam został ranny, ale zawsze wychodził na plus. Po upadku Związku Radzieckiego w 1991 roku zdobył setki milionów, kupując broń za grosze. Dla niego liczył się biznes, a największy strach miał przed spokojem, bo wtedy nie było zleceń. Pewnego razu, gdy samolot z bronią został zablokowany, kazał pilotowi wylądować w wiosce i przekazać sprzęt lokalnym mieszkańcom. W kilka minut wszystko zniknęło.